Cześć, jestem Ryotaro. Od dzisiaj przez całe wakacje w każdy piątek na naszym szkolnym kanale poprowadzę serię krótkich filmików, które mam nadzieję, że ułatwią Wam komunikowanie w języku japońskim. Na warsztat wybrałem gitaigo, czyli wyrazy, które dosłownie tłumacząc naśladują stany. Większość z Was na pewno słyszała o giongo. To są po prostu onomatopeje. Na przykład onomatopeja na śmiech to gera gera po polsku haha. Ale jak wiecie, stany czy czynności w większości nie generują jakiegoś specjalnego dźwięku. Natomiast w języku japońskim istnieje słowa, które mówią nam, w jaki sposób dana czynność jest wykonywana, albo jak ma charakter stan czy czynności, o których mowa. A myślę, że łatwiej będzie wytłumaczyć, jak przejdziemy do konkretów. A zaczniemy od słowa sassato. Oznacza ono od razu, natychmiast, bez zwłoki, szybko. もうタクシー来たからさっさと靴履いて。 Taksówka już przyjechała, szybko zakładaj buty. マテウシは午後5時になるとさっさと仕事を辞めて家に帰る。Jak wybije 17, Mateusz natychmiast kończy pracę i wraca do domu. さっさと宿題やって遊びに行こう。Szybko zróbmy pracę domową i chodźmy się bawić. Oczywiście sassato można zastąpić słowem hayaku, czyli szybko. Ale jak użyjecie słowo sassato, to będzie to po pierwsze brzmiało bardziej zaawansowane, ale też rozmówca odniesie wrażenie właśnie pośpiechu. Nawet samo słowo sassa nie macie wrażenia, że brzmi właśnie pospiesznie? Na koniec ostatni przykład. 家に戻ったらさっさと食事の準備を始めた。Jak tylko wróciłem do domu, zacząłem przygotowania do posiłku. To wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia w następnym filmiku.